Widziałeś dramę Friza, oglądanie dupeczek i OnlyFansia Rumenkę na Twitterze. Friz z TikTokową dramą o przeglądanie sobie dupeczek to coś, czego nie było w moim bingo. Dobra, jakby co ja mam tutaj stwierdzić? Ciemna strona Friza, moja historia, tak? O to chodzi. Okej, już patrzę.
Cześć, tu Kasia i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, kogo obserwuje Friz. Na Instagramie można znaleźć pełno porozbieranych dziewczyn, co wygląda bardzo źle, bo przecież ma narzeczoną i dziecko. Wszystko jest kreowane na taką idealną rodzinę, a przecież każdy to widzi i jestem ciekawa, co Wersow o tym myśli. Jak ja to zauważyłam? Kiedyś
Nie, nie każdy to widzi, bo ja na przykład nie wchodzę i nie sprawdzam, kogo followują, kurwa, moi znajomi, koledzy, koleżanki, dziewczyna. Ja mam to w chuju. Followuję se, kurwa, kogo chcę, no.
Friz zaobserwował
Ale myślę, że są dziewczyny, które przychodzą, znaczy, kurwa, wiem na przykład, że wy patrzycie, kogo ja followuję, bo wystarczy, że dam komuś followa i będzie
E, a czemu zacząłeś followować tego i tego? Czyżby kurwa coś nadchodzi?
no nie. Na przykład teraz dam followa Kindze Banaś. A wiecie dlaczego? Bo kliknąłem na Instagramie i kurwa to była pierwsza osoba, która mi wyskoczyła. Kliknąłem również obserwuj jak coś, zobaczcie. Możecie o tym nagrać jakiegoś TikToka.
też mnie i byłam ciekawa dlaczego, bo przecież ani nie znamy się prywatnie, ani też nie byłam dużą osobą, żeby coś ze mną mógł nagrać. Popatrzyłam na osoby, które obserwował i poczułam się trochę dziwnie, bo przecież miał dziewczynę, a dziewczyny, które obserwował, wrzucały tego typu zdjęcia, zazwyczaj promujące swoje OnlyFansy. Wiadomo, prawie każdy robi sobie na wakacjach zdjęcia w strojach kąpielowych na plaży, ja też takie robiłam, ale zauważyłam, że z biegiem czasu zaczęło to przyciągać jakieś dziwne osoby, dostawałam dziwne wiadomości, nagrałam nawet o tym filmik i chcesz się pośmiać, to koniecznie zobacz. I możecie powiedzieć, że pewnie te konta zaobserwował już dawno i o tym zapomniał. No nie, bo jak mnie obserwował, to oglądał moje stories przez dobre parę miesięcy, ale jak
To jest następna rzecz. Nigdy w życiu nie patrzyłem, kto ogląda moje story. Tylko też jak masz trzysta czy czterysta tysięcy wyświetleń pod story, to kurwa nie chce ci się tego przewijać.
skończyłam dodawać zdjęcia w bikini,
Na ciebie można nagrać sto takich filmików? A ja nie obserwuję tego typu wynalazków na Instagramie.
zaczęłam wrzucać jakieś filmiki makijażowe, to błyskawicznie mnie odobserwował. Więc na pewno nie miał mnie wyciszoną, tak jak pewnie też inne osoby. Może spadłam w jego rankingu, nie wiem. Nie wiedziałam, czy o tym nagrywać, czy ja może przesadzam, ale akurat wczoraj wyświetlił mi się TikTok na ten temat.
I często w takich sytuacjach jesteśmy zbywani, że to tylko obserwacja, że przesadzasz, ale jak dla mnie to totalny brak szacunku.
I większość osób ma podobne zdanie jak ja.
Powiem szczerze, że w wielkim szoku jestem. Żal mi Weroniki bardzo, ona to widzi na pewno. Na miejscu Weroniki ugotowałabym się z nerwów i zazdrości.
No.
Friz dzień później usunął większość dziewczyn, które obserwował. Możemy właśnie przeczytać w komentarzach, że niektóre osoby nie zdążyły zobaczyć.
I teraz czy to było z własnej woli, czy źle to wyglądało i ktoś mu kazał usunąć? Nie wiem.
Niby do końca prywatnie nie wiemy, jak to jest z jego związkiem. Może dla Wersow takie zachowania są obojętne, ale jednak internet pokazuje coś innego. Chociażby jak wspomniał o biuście Marcysi,
Wy mówiłyście, że oglądałeś i Marcia miała najlepszy, więc chciałbym zobaczyć.
albo ten wykrywacz kłamstw.
Czy poprawiła pani swój wygląd zewnętrzny pod jakąkolwiek presją Karola?
Tak.
Dla mnie Friz to bardzo duży red flag. Wiedząc, że przeszkadza to twojej dziewczynie, kreujesz swój związek na taką szczęśliwą rodzinę, a robisz takie rzeczy? Kolejna sprawa jest taka, że Friz, obserwując tego typu dziewczynę, wysyła jej automatycznie sygnał tą obserwacją: hej, podobasz mi się, i widzi to jego rodzina, znajomi, cały internet i dziewczyna. W tym przypadku jest to brak szacunku i podkopywanie pewności siebie, z którą Wersow i tak chyba ma już problemy, bo cały czas próbuje się dopasować. Obcięła włosy, Frizowi się nie podobało, to znowu przedłużyła.
Chcieliśmy ponad dwadzieścia centymetrów, ale teraz są naprawdę takie zdrowe, gładziutkie, ładne, krótkie, ale nie za krótkie. Mi się bardzo podoba.
Gdzie masz włosy? Tak jak będziesz szła ten, robić nowe doczepy, to co możesz zrobić dłuższe.
Mi się podobają, mi się podobają. Jak widzicie, jeszcze y, mam krótkie włosy, ale to się zmieni, ponieważ przedłużę sobie włosy.
Ale fajnie.
Różne poprawki, operacja biustu. Mam nadzieję, że zrobiła to tylko dla siebie, a nie ze względu na Friza. To nie jest tak, że nikt inny nie może ci się podobać, nie może mieć znajomych płci przeciwnej, ale jeśli masz ustalone granice w związku, nie jest to związek otwarty, to powinieneś ich przestrzegać i nie wysyłać sygnałów innej osobie. Liczy się intencja, ale jaką intencję ma Friz, obserwując takie konta? Friz i Wersow przez to, że zbudowali swoją karierę opierając ją na swoim związku, są teraz od siebie uzależnieni. Gdyby się rozstali,
Dobra, wbiłem sobie tutaj na, <clears throat> na Instagram, tak? Mam tutaj... Yy, jeśli ja wezmę... O, tu jakaś Sylwia jest. Sylwia chyba zdjęcie ma. Jeśli... Ze wszystkich. Jeśli teraz wezmę i na przykład dam Kasi y, followa, oddam jej followa, to znaczy, że wysyłam jej kurwa sygnał? Serio, już nie można sobie... Z, z, co jest kurwa złego w tym, że on sobie kurwa jakieś modelki kurwa polajkował? No ja pierdolę, no. Jakby to, to jest, to jest tak abstrakcyjne, bo to już nawet nie chodzi o to, że ktoś go nagra, jak wchodzi w burdelu i, i po klefedronie rucha jakieś szlaufy za pieniądze. Jakby to już nie jest o to drama, stary. Drama jest o to, że on przegląda instastory.
Rozumiesz, o co chodzi? Jakby i, i tego typu, jakby Kate, dla mnie ty jesteś toksyczna w chuj, nie? Bo są osoby, ja nie wiem, czy jesteś dla kogoś autorytetem, ale powiedzmy, że no, że opinia osoby z internetu może też, albo jakakolwiek opinia, jak ktoś konfrontuje albo nie ma opinii na dany temat i na przykład zobaczy twój film, to potem są takie kurwa zazdrosne dupy, które chodzą i w momencie, kiedy wchodzą w związek z jakimś mężczyzną i vice versa to działa, yy, czyli <clears throat> mężczyzna z kobietą, yy, to mówią, nie, masz obserwować wszystkie kobiety, masz nie oglądać instastory, kurwa, szlaban na TikToka, czemu jej dałeś lajka, ty kurwiarzu jebany. To jest w kurwę toksyczne, stary. W kurwę. A poza tym czy, też, też tutaj jak były te, były te urywki tych, tych jakichś storek, gdzie ona obcięła włosy i się Frizowi nie podobało. Tak szczerze, Friz bardzo dobrze zrobił. Powiedział, nie podoba mi się. A wiecie dlaczego? Bo mu się kurwa nie podobało. Żyjemy w takich popierdolonych czasach, gdzie jak komuś się coś nie podoba, to ma mówić, że mu się podoba, bo może komuś będzie przykro. Jakby co jest złego w mówieniu prawdy? Czemu ludzie... Znaczy inaczej, bo raczej nie jesteś w stanie, jeśli lubisz długie włosy, nie jesteś w stanie się zmusić, żeby lubić krótkie. Bo kurwa podobają ci się długie. I dlaczego masz na siłę wmawiać sobie i innym, że, że ci się podobają nagle krótkie? Tylko dlatego... No siema, co ci się podobają? Długie włosy czy krótkie? No długie. O ty kurwo, bo ja mam krótkie, śmieciu. No. Mam wrażenie, że z Sandrą dzieje się to samo bez obrazy wuja. Tak szczerze, Sandra nigdy mnie nie posłuchała, nie? Ja jej mówię za każdym razem, zrób se blond włosy. Ona mówi, nie, bo dużo pierdolenia. Stary, była u fryzjera tydzień temu. Tam jakiś coś tam poprawiała, nie? I mówię do niej, a kiedy zrobisz blond włosy? Ona mówi, nigdy. Ja mówię, nie no, zrób blond włosy. Ona mówi, nie, nie, nie. Bo... Bo mówi, że osiem godzin trzeba tam siedzieć. Znaczy nawet nie tyle, że ma mnie w piździe. No raz se zrobiła blond, miała przez trochę blond, a teraz jej to nie leży, nie? Czy ja wolę jak ma blond włosy? No kurwa tak. Albo namawiałem jej ją sporo czasu, żeby zrobiła czarne, czarne włosy. To powiedziała, że nigdy w życiu. Więc no. Cycki też se sama zrobiła, bo ona chciała i nigdy w życiu nie powiedziała, że ma se cycki zrobić. Ona stwierdziła, że se robi i chuj, to se zrobiła. Jakby zajebiście. No. Ta Sandra zrobi blond i będziesz gwiazdą kolejnego odcinka? No nie, bo ona mówi, że, że jak ma blond, to, to w kurwę na tego fryzjera musi wydawać, częściej chodzić i że tam siedzieć po osiem godzin, żeby jej te włosy podnosili, to ten, że pielęgnacja też jest droga i że nie chce. Po prostu.
Powiedziałem, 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 ja jej na przykład mówiłem, że, że nie pamiętam, czy był pomysł warkoczyków, jak ona miała te warkoczyki, to jedyne co, to ją motywowałem do tego, żeby nie ściągała tych warkoczyków, bo na początku jak zrobiła sobie warkoczyki, to straszne miała problemy tutaj skórne, bo wiesz, oni ci naciągają te włosy na te warkoczyki, no miała w kurwę przejebana, my wtedy na patotur jechaliśmy i ona codziennie się biła z myślami, czy, yy, czy, rozp- czy rozplatać to, czy nie. Koniec końców zostawiła i myślę, że jej się podobało. Ale powiedziała, że ten, może zrobiła, bo oglądałeś cycate laski. Jakie kurwa cycate laski? Jakby cycki w ogóle kurwa nie mają ten. Tak szczerze, cycki to whatever. No wiadomo, jak są kurwa spoko cycki, to lepiej, nie? Ale na to dużo, bardzo często w ogóle nikt wpływu nie ma, jakie masz cycki. No kurwa, masz jakie masz. Czasami jest sznyta, czasami jest kurwa, wiesz. Magnifique cele, cele są są takie kurwa, wiesz, idealne, nie? Dupeczka dobra musi być. Ja patrzę na zadbane włosy, ale nie twierdzę, że Sandra ma niezadbane włosy, ma dojebane włosy akurat. Więc no. Więc no, jeśli ktoś jest na tyle słabą jednostką, że nie potrafi się komuś przeciwstawić, jak Friz mówi Wersow, masz mieć długie włosy i ona ma długie włosy. <laughs> To co, czyja to jest wina? Sandra dupeczkę przy ciebie robi? No przecież chodzi na siłownię od ośmiu miesięcy. Czy nawet dłużej, nawet nie wiem. Nie, nie potrafię sobie tego na timeline'ie życiowym ułożyć. No ja trenuję dwa razy w tygodniu, ja chodzę trzy razy, ja wiem, że po mnie nie widać, ale jak ja bym zmienił dietę, to już bym był takim mini byczkiem, nie? Najważniejsza jest twarz u kobiety, potem włosy, potem dupka, no i takie ogólne zadbanie, nie? Czy nie chcesz zmienić diety tak by the way? A co ja kurwa jestem królik, że mam wpierdalać sałatę? Pojebane. A zobaczmy jeszcze super argumenty.
Ale jaką intencję ma Friz obserwując takie konta? Friz i Wersow przez to, że zbudowali swoją karierę opierając ją na swoim związku, są teraz od siebie uzależnieni. Gdyby się rozstali, nie byłoby to korzystne dla obu osób. Niestety czasami tak bywa, że osoby się zmieniają albo już od początku ukrywały swój prawdziwy charakter i wtedy albo należy nad sobą pracować, albo po prostu się rozstać, bo niestety niektórych rzeczy nie da się przeskoczyć.
Dla obu osób i chuj. Dla obu osób.
Czy też warto opierać swój związek na wyglądzie i ciągle porównywać swoją dziewczynę do innych? Pamiętajmy, że najważniejsze jest to, jaka osoba jest w środku, bo po co być z kimś tylko dla wyglądu? Z wiekiem wygląd się zmienia, dochodzą różne problemy, na przykład zdrowotne. Nie jest to wszystko takie kolorowe, a taki związek potrafi zabrać tylko czas, który mógłby być wykorzystywany inaczej. Na przykład w bardziej wartościową relację, rozwijanie swoich pasji, umiejętności, cieszenie się z życia, ale na pewno influencerzy sprawdzają, kogo obserwuje Friz i dlaczego nikt o tym nie mówi, bo być może Friz ich wypromuje. No to im się nie opłaca. No i to by było
Nie, nie, ja nawet nie sprawdzam, kogo obserwuje Friz. Czasami tylko wchodzę sprawdzić, czy mnie obserwuje. Bo kiedyś mi zabrał followa, bardzo się obraziłem i czasami wchodzę sprawdzić, czy mnie obserwuje. Wchodzę, klikam, jest follow, Friz jest zioma, ziomal i tyle. Nic więcej mnie nie interesuje, nie? Jakby mam totalnie w chuju, kogo on obserwuje. Nigdy nie zjeżdżam niżej. Zawsze wyświetlam się u góry, jeśli mam followa. No, więc no.
No nic, afera z dupy, kurwa, kręcona. Ja nienawidzę, kurwa, obecnych czasów. Każdy każdemu mówi, jak ma żyć. Tego nie obserwuj, tego nie lajkuj, tego nie oglądaj, kurwa, tak masz myśleć, to mają być twoje poglądy. Nie możesz tak zrobić, bo to, bo tamto, bo sramto. A najczęściej, kurwa, o, o tym, jak masz żyć, mówią ci, kurwa, grube, grube dziwki, kurwa, z miażdżycą, no. To jest, kurwa, najgorsze. Ci będą pierdolić. E, już, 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 już mnie to wkurwia po prostu, już mnie to wkurwia. Zostawcie Friza w spokoju, po prostu. Friz jest ziomal i tyle.